Siema, dzisiaj kolejny odcinek też z budową taniego komputera. Zgłosił się kolejny sąsiad, żebym mu coś zbudował. Dzisiaj założenie trochę inne, bo sąsiad jakby nie wyznaczył budżetu, stwierdził, że ma być tanio, cicho, no i tak, żeby nadało się pod jakieś tam gierki. To jedziemy z częściami. Klasycznie tutaj pokażę Wam cenę części, tutaj cenę sumaryczną, ile nas już całość kosztuje. No i tutaj jeszcze dopiszę, czy część jest nowa, czy używana, bo części kupiliśmy po prostu używanych. Udało się całkiem w fajnych cenach wylicytować, czy gdzieś tam wyrwać. Zaczniemy od procesora. Intel i5 6400. No nic nadzwyczajnego, ale myślę, że bez problemu da radę. Tym bardziej, że miało być cicho, więc nie będzie wymagało dużego chłodzenia w porównaniu do Ryzena, którego wcześniej użyłem w poprzednim buildzie. Do chłodzenia procka w tym przypadku użyjemy Spartana trójki. Całkiem przyjemne chłodzenie, tanie przede wszystkim, no i też bardzo ciche. Obsadzimy to na bliźniaczej płytce Gigabyte'a jak w poprzednim buildzie. No tu akurat model niższy. Nie ma to dużego znaczenia, bo udało się też to wyrwać w bardzo fajnych pieniądzach. I ma port M2 jak w poprzednim buildzie, ale w tym przypadku ten port wykorzystamy, bo będziemy montować dysk M2. RAM to Ballistix Sports, dwie kości po 8 GB, więc 16 GB RAMu w taktowaniu 2400. Czemu dwie kości kupione osobno? No tak, było taniej. Grafika 4 GB GTX 1050 Ti od Asusa w fajnej konfiguracji z delikatnym ambientowym podświetleniem. No i jest czarny, a jak zaraz zobaczycie, cały build będzie taki no naprawdę minimalistyczny, czarny. Wszystko fajnie się ze sobą komponuje, a przynajmniej mam taką nadzieję, jak to poskładam. Dysk na M2, już wcześniej wspomniany, Samsung 960 Evo, 250 GB. Kolejny dysk SSD od Cruciala, 250 GB. Do tego będzie jeszcze magazyn danych talerzowy 500 GB, ale to jest po prostu dysk z poprzedniego komputera, więc go nie wliczamy, po prostu będzie zamontowany. Kabelki SATA do dysku ładne w czarnym oplocie. Do zasilenia wszystkiego zasilacz od Be Quieta. No 580 W, może trochę za mocny, ale jest modularny, więc będzie można bardzo fajnie wykorzystać i poukładać kable, żeby to wyglądało schludnie. No i całość zamkniemy w obudowie od Thermaltake'a Versa H15. Bardzo fajna obudowa z ładnym okienkiem z boku i górnym panelem z USB 3.0. Udało się ją dopaść w naprawdę śmiesznych pieniądzach. Jest to sztuka powystawowa, więc ona była tak naprawdę nowiutka. W sumie przyjechała zapakowana jak nówka sztuka, więc nawet nie wiem, czy była gdzieś wystawiana. No ale cena zrobiła robotę. No to składamy to wszystko do kupy.
Komputer już podłączony, dłuższą chwilę lecą na nim benchmarki. I wiecie co? Najfajniejsze jest to, że udało się uzyskać ciszę. Bo faktycznie ten komputer jest cichutki. Najgłośniejszym jego elementem jest chyba dysk talerzowy, bo chłodzenie pracuje bardzo cicho, zasilacz co prawda jest mocny, więc cały czas sobie chodzi na niskich obrotach i też jest bardzo cichutki. I jakby wsadzić tutaj zamiast tego 500 gigabajtowego dysku talerzowego jakieś jeszcze inne SSD, no to naprawdę byłaby zupełnie bezgłośna jednostka. No i pierwszy benchmark za nami, Unique Valley. Średni wynik 42,9 FPS, no powiedzmy 43 FPS. No przy cenie tej jednostki, no to jest naprawdę fajny wynik, bo nie jest to jakaś mega mocna gamingowa maszyna. No a w Unique Valley wynik na poziomie 40 kilku FPS-ów to jest naprawdę fajny wynik, więc zaraz zobaczymy, jak to sobie da radę w grach, ale myślę, że naprawdę fajnie pociągnie na wysokich ustawieniach. No i tak jak poprzednim razem zrobiłem jeszcze user benchmark <laughs> i tutaj wyniki są mega śmieszne, bo powiedzmy gaming no 35%, no wiadomo, nie jest to jakaś mega mocna gamingowa maszyna, desktop no spoko i maszyna robocza.
Status ogólny komputera no słabo, grafika średnio. No ale grafika to tak jak wcześniej mówiłem, tutaj jakby punktem odniesienia jest najmocniejszy RTX, więc ta wypada całkiem nieźle. No procesor bez większego zaskoczenia, nie jest to jakiś mega mocny procesor. Z dyskiem jest ciekawie, bo jest 133%, niby w środku, ale wynik jest outstanding. Ale najśmieszniejsza sytuacja jest z tym dyskiem. Powiedzmy bench wyszedł na 62%, jest to wynik średni. No i zwróćcie uwagę, dysk to jest Crucial MX500 i jak sprawdzimy sobie dzisiejsze najlepsze wyniki, to dzisiaj najlepszym dyskiem był Crucial MX500. Więc mam wrażenie, że ten user benchmark jest taki trochę średni co do obiektywności, bo te wyniki też zauważyłem potrafią się różnić pomiędzy uruchomieniami. No tutaj jeszcze dysk talerzowy, no to wiadomo, że nie będzie jakichś tam kosmicznych wyników. Też trzeba zwrócić uwagę, że wszystkie trzy dyski już są dosyć mocno zasypane danymi, bo wszystko, co miało być poinstalowane, jest poinstalowane. Jest też zainstalowana masa gier. Ramy. No ramy nie są jakieś wybitne, ale wynik mają dobry. Odpalmy teraz jakieś gierki, zobaczmy, jak to hula. Na pierwszy ogień idzie CSGO. W lobby mamy powiedzmy 110-120 FPS-ów, raczej bliżej 120. Zobaczymy, jak będzie w rozgrywce. W rozgrywce mamy cały czas powyżej 150 FPS-ów, 170 na najwyższych ustawieniach. Gra wygląda naprawdę świetnie, chodzi też bardzo przyjemnie. Myślę, że na CS-a to jest całkiem spoko wynik. W sumie wszystko powyżej 60 już jest naprawdę fajnie grywalne, więc CS jak najbardziej na tym komputerze. Sprawdzę jeszcze Warzone'a, bo Warzone jest dosyć wymagający, a jest zainstalowany. Warzone w lobby jak na razie cały czas powyżej 60 FPS-ów, więc całkiem spoko. Zobaczymy, jak będzie w rozgrywce. Jak będzie trzymał powyżej tych 60, to naprawdę będzie fajnie przy wymaganiach tej gry. No i ustawieniach, bo jest cały czas na ustawieniach wysokich, więc będzie naprawdę przyjemnie. No i co ważne, komputer dalej jest cichutki. No, gdyby nie ten nieszczęsny dysk, ale całość jest naprawdę przyjemnie cicha. No i w Warzone muszę przyznać, że jestem zaskoczony. Wynik oscyluje cały czas powyżej 70 FPS-ów, w okolicach 75, więc no, przy tej gierce to jest naprawdę fajny wynik. No i komputer w dalszym ciągu jakby nie stał się głośniejszy. No myślę, że udało się osiągnąć wszystko, co chcieliśmy. Jest tanio, cicho, no i w miarę wydajnie. No i to w sumie by było na tyle z dzisiejszego builda. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. No i do zobaczenia. Cześć!